Myszka Pusia i cienie. W niewielkiej norce pod starym dębem mieszkała mała myszka o imieniu Pusia. Miała mięciutkie szare futerko, okrągłe uszka i błyszczące jak dwie czarne perełki oczy. Pusia uwielbiała bawić się na polanie, zbierać kolorowe kwiatki i ganiać motyle. Każdego dnia, gdy słońce chowało się za horyzontem, wszystkie myszki wracały do swoich norek. Pusia też wracała do swojego przytulnego pokoiku, gdzie czekało na nią miękkie łóżeczko i ulubiony pluszowy zajączek. Pewnego wieczoru, gdy Pusia położyła się już do łóżka, zauważyła coś dziwnego. Na ścianie jej pokoiku pojawiły się dziwne, poruszające się cienie. Wyglądały jak długie palce albo straszne potwory z kłami. Serduszko Pusi zaczęło bić bardzo szybko. Poczuła, jak jej łapki drżą, a oddech staje się płytki i przyspieszony. Oczy myszki zrobiły się ogromne ze strachu. Mamusiu, pisnęła cieniutkim głosikiem, w moim pokoiku są potwory. Do pokoju szybko wbiegła mama myszka. Miała na sobie fartuszek w groszki, bo właśnie kończyła zmywanie po kolacji. Co się stało, Pusiu? Zapytała z troską, siadając na brzegu łóżeczka. Tam! Pusia wskazała drżącą łapką na ścianę. Widzisz te straszne cienie? To chyba potwory przyszły mnie zjeść. Mama myszka spojrzała na ścianę, a potem uśmiechnęła się ciepło. Ach, rozumiem. To nie potwory, Pusiu, to tylko cienie. Zobacz. Mama podeszła do ściany i pokazała, jak gałązki drzewa za oknem poruszają się na wietrze, tworząc na ścianie poruszające się kształty. Ale one wyglądają strasznie, szepnęła Pusia, wciąż przytulając się do kołderki. Strach to bardzo ważna emocja, powiedziała mama, głaszcząc Pusię po główce. Chroni nas przed niebezpieczeństwem, ale czasem nasz strach jest większy niż prawdziwe zagrożenie. Wtedy musimy nauczyć się, jak sobie z nim radzić. Jak? Zapytała zaciekawiona Pusia. Mam kilka sposobów, uśmiechnęła się mama myszka. Pierwszy to głębokie oddychanie brzuszkiem. Połóż łapkę tutaj. Mama położyła łapkę Pusi na jej brzuszku. A teraz weź głęboki wdech, tak by twój brzuszek się wypełnił i powoli wypuść powietrze. Pusia spróbowała. Wciągnęła powietrze noskiem, czując, jak jej brzuszek rośnie, a potem powoli wypuściła je ustami. Zrobiła to trzy razy i poczuła się odrobinę spokojniejsza. Dobrze ci idzie, pochwaliła ją mama.
Drugi sposób to rozmowa o tym, czego się boisz. Kiedy nazwiesz swój strach, staje się mniejszy. Boję się tych cieni, bo wyglądają jak potwory, powiedziała Pusia, wskazując na ścianę. Świetnie, pokiwała głową mama. A teraz trzeci sposób. Poznanie tego, czego się boimy. Chodź, sprawdźmy razem te cienie. Mama wzięła Pusię za łapkę i podeszły razem do ściany. Zobacz, gdy poruszam łapką, cień też się porusza. Mogę zrobić cień jak królik. Mama złożyła łapki tak, że na ścianie pojawił się cień przypominający królika z długimi uszami. Spróbuj. Pusia niepewnie uniosła łapki i zrobiła mały cień. Z każdą chwilą stawała się odważniejsza i zaczęła tworzyć różne kształty. Ojej, to może być zabawa, pisnęła radośnie. Właśnie, zgodziła się mama. To czwarty sposób. Przekształcenie strachu w coś przyjemnego. A mam jeszcze jeden pomysł. Mama myszka wyjęła z szuflady mały, gwiazdkowy lampion, który rzucał na ścianę delikatne, kolorowe światełka. To będzie twój strażnik snów. Możesz go włączać, kiedy idziesz spać. Jego światełka sprawią, że cienie będą kolorowe i przyjazne. Pusia z zachwytem patrzyła na tańczące po ścianie gwiazdki. Jest cudowny, dziękuję, mamusiu. Pamiętaj, Pusiu, powiedziała mama, tuląc córeczkę do łóżka. Strach jest jak cień. Wygląda na większy niż jest w rzeczywistości. A gdy się mu przyjrzysz bliżej, często okazuje się, że to coś, co możesz oswoić. Tej nocy Pusia zasnęła spokojnie, otoczona kolorowymi gwiazdkami z lampionu. Kiedy następnego wieczoru znów zobaczyła cienie na ścianie, wzięła głęboki oddech, przypomniała sobie słowa mamy i zaczęła tworzyć własne cienie. Ptaszki, motylki i śmieszne stworki. Z czasem Pusia nauczyła się, że strach nie jest taki straszny, gdy wiesz, jak sobie z nim radzić. A czasem, tak jak w przypadku cieni, może stać się początkiem wspaniałej zabawy. Dziękuję, że byliście z nami. Jeśli podobała Ci się bajka, zostaw łapkę w górę i koniecznie zasubskrybuj kanał Bajkomania. Kliknij też w dzwoneczek, żeby nie przegapić nowych bajek, kołysanek i piosenek. Do zobaczenia przy kolejnej bajeczce.